Dzień dobry. Tor Autodrom Most gościł Ligę ExtremeF1 w sezonie 11. Była to ósma runda sezonu. Pole position zdobył kierowca Renault Pandodo, a to okrążenie, które dało mu pierwsze pole startowe. Uważamy na tarkę na zewnętrznej przy wyjeździe na prostą startową. Prosta prowadzi lekko pod górę, prędkości blisko 290 km na godzinę. Hamujemy przed tabliczką oznaczającą 50 metrów. Szykana zakręty numer 1 i 2, zakręty numer 3, 4 i 5 tutaj z gazem w podłodze. Zakręt numer 6 i 7 są bardzo, bardzo trudne. Najeżdżamy na jedną i drugą tarkę. Tutaj łatwo wypaść podczas wyścigu. Za zakrętem 9 kończy się nam sektor numer 1 i zakręt numer 10 to najwolniejszy nawrót na torze. Tutaj również jest bardzo ważne wyjście. Zakręt numer 11 i 12 bez odjęcia. Do 13 musimy się złożyć idealnie, zbijając dwa biegi, ponieważ tarki tu są bardzo nieprzyjemne. Przejeżdżamy do zakrętu numer 15. Lekko musimy dohamować. Uważamy w zakręcie 16-17, żeby nie dodać za dużo gazu. I przez zakręt 18-19 szlusujemy bez odjęcia. Widzimy kościół. I do zakrętu 20 lekko hamujemy i bardzo ważne tutaj wyjście na prosto przez zakręt 21. Uważamy na tarkę i to było okrążenie toru Autodrom Most.